Mili Państwo, i już mamy połączenie z panią Elżbietą Nowalską. Nasze rozmowy przez ocean o rozwoju wewnętrznym człowieka w zeszłym tygodniu się nie udało, ale w tym tygodniu wszystko już wróciło do normy. Elu, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Państwa, miło spotkać się z Wami i z Tobą, Basiu.
Przypomnę Państwu, którzy być może są przejazdem w Chicago, słyszą Cię po raz pierwszy w naszym radio. Pani Elżbieta Nowalska od ponad 20 lat zajmuje się parapsychologią, odbiera przekazy drogą channelingu, wydała ponad 20 książek, kilkanaście płyt CD, prowadzi kursy, szkolenia internetowe rozwoju duchowego, ma swoją stronę, na której wiele można przeczytać. Sama zresztą posługuje się fantastycznymi zdolnościami, i które chętnie nagłaśniam, abyście Państwo wiedzieli, że coś takiego istnieje, że to jest normalne, że jesteśmy czymś więcej aniżeli tylko ciałem. Ale dzisiaj mam taki temat, z którym ciągle wszyscy mamy do czynienia tak naprawdę, bo większość ludzi na ziemi cały czas, zanosząc modły do świętych istot, do świętych duchów, bo przecież są to istoty duchowe, liczą na to, że one im pomogą. I chciałam Ciebie zapytać z perspektywy Twojego doświadczenia, Twojego kontaktu ze światem duchowym, jak to naprawdę wygląda? Na ile możemy liczyć, że świat duchowy nam pomaga? Na czym polega ta pomoc?
Drodzy Państwo, ja oczywiście odpowiadam na bazie dostępnej mi wiedzy i różnych sytuacji życiowych, w jakich się znalazłam przez lata, tudzież moich obserwacji. Ale jak powiedziałam, no przede wszystkim na bazie wiedzy, którą pozyskuję dzięki komunikowaniu się w ten specyficzny sposób, który nazywa się odbieraniem przekazów. Przekazy moje przekazują bardzo dużo na ten temat w gruncie rzeczy bardzo konkretnych informacji. Teraz muszę je jakoś skrócić, ale najważniejsze, jak to dobrze, że my jako ludzie wiemy, że istnieje przestrzeń, która jest po pierwsze od nas o wiele bardziej rozwinięta, w domyśle doskonała, że jest to przestrzeń miłości, dobroci, sprawiedliwości. Jak to dobrze, że my o tym wiemy. Co z tego, że najczęściej ludzie tej przestrzeni nie widzą, ale przez wieki opowiadamy sobie z pokolenia na pokolenie o tym, że istnieją osobowości te niematerialne, że jest przestrzeń, w której jest o wiele lepiej niż, jak to zaraz się w głowie pojawia, niż u nas na ziemi. A gdy już to wiemy, faktycznie zadajemy sobie pytanie, na czym ta nasza relacja z tymi duchowymi postaciami polega. Myślę, że wiele tutaj się wtargnęło nieporozumień, bo szczerze mówiąc, z mojego punktu widzenia, z mojej wiedzy wynika, że to jest troszeczkę inaczej niż w standardzie tak sobie na ten temat myślimy.
Uważam, że postacie duchowe zawsze są w naszym życiu i niekoniecznie musimy się modlić i je o coś prosić, bo to nie są postacie dobra, które nie chcą szerzyć dobra, bo to nie są postacie pełne miłości, które nie chcą okazywać miłości. Przeciwnie, tylko te postacie mają określony kodeks moralny, system wartości, którego nie będą przekraczały, rujnowały, no z tego powodu, że my ludzie jeszcze niekoniecznie jesteśmy na jakimś sensownym etapie swojego rozwoju. A co najważniejsze, skoro nie jesteśmy otwarci na tego rodzaju komunikację i bardzo chcemy, żeby świat duchowy i ta komunikacja ze światem duchowym była oparta na tym, jak my w ogóle sobie wyobrażamy komunikację właściwie człowieka z człowiekiem. A to jest troszeczkę inaczej. Mam wrażenie, że postacie duchowe prawie że nas prześwietlają, uznając, że najważniejsze w nas jest to, co się nazywa skalą naszego dobra, naszej pozytywności. I jeżeli nie mamy czystych intencji, jeżeli nie działamy w imię tego, co jest prawem, sprawiedliwością, to może i możemy liczyć na takie wsparcie, ale podstawowa rzecz, byśmy mieli, no właśnie to, co powiedziałam, te dobre, czyste intencje. Ja z obserwacji nawet różnych sytuacji życiowych i relacji człowieka ze światem duchowym wiem to na pewno, że mogą na wiele rzeczy przymknąć oko, jeżeli chodzi o nasze ludzkie myśli, uczucia, zachowania, ale są rzeczy, z którymi my musimy się sami skonfrontować, bo inaczej nie zrozumiemy, na czym cała rzecz polega. Może powiem trochę w inny sposób. Są rzeczy, które musimy przerobić sami i żadna, nawet najwspanialsza postać duchowa nam nie zabierze tego doświadczenia, bo jak dostaniemy coś gotowego, to albo tego nie doceniamy, albo zbyt powierzchownie traktujemy mądrość, naukę, która z takiego doświadczenia wynika. Zatem nie dlatego, że postacie duchowe nas nie chcą wspierać, często nie widzimy tej ewidentnej pomocy, ale właśnie dlatego, że dzięki indywidualnemu konfrontowaniu się z jakąś sytuacją jesteśmy wtedy bardziej wzbogaceni o swoje własne przemyślenia, a tak to byśmy sobie to potraktowali jako taki automat, trochę wrzuć monetę i wyskoczy puszka z napojem. A ten świat duchowy, wspaniały, nie chce, żebyśmy w ten sposób jego traktowali.
Pomoc jest ewidentna, bo my ciągle słyszymy, żeby człowiek miał bezpośrednie połączenie ze wszystkimi pozytywnymi dla niego postaciami duchowymi. Co to w gruncie rzeczy znaczy? To znaczy, że powinnam brać to pod uwagę, wiedzieć, że te postacie istnieją, że na pewno jest ogrom postaci, które w stosunku do mnie mają bardzo dużo miłości, pozytywności, żebym owszem do nich się zwracała o pomoc w różnych sytuacjach, które może przekraczają moją skalę możliwości, ale żebym też wiedziała, że jeżeli tego nie otrzymam, to nie jest to zaprzeczenie tej miłości, tylko istnieje jakieś uzasadnienie wyższego kalibru mądrość, która widocznie postacie duchowe do takiego zachowania upoważnia. Ta pomoc według mnie przejawia się również tym, że jesteśmy wszyscy naprawdę z tymi, których kochaliśmy, swoimi ulubionymi aniołami, postaciami duchowymi, świętymi postaciami dla ludzi i nie tylko. My jesteśmy w gruncie rzeczy w stałej, niekończącej się relacji. My sobie z niej do końca sprawy nie zdajemy, ale my jako ludzie mamy połączenia, takie kanały komunikacyjne połączeń ze sferą duchową i nie ma tak, że ktoś nie ma, bo wszyscy je mamy, tylko czy bardziej się otwieramy na ten nasz ziemski, piękny świat, czy też bierzemy pod uwagę naszą duchowość, naszą wrażliwość i te relacje, to już jest odpowiedź, którą każdy z nas sam sobie w trakcie swojego życia udziela. Ta pomoc pojawia się w trakcie życia. Zdarzają się nam sytuacje zaskakujące, nieprawdopodobne. U mnie w przekazach mówi się, że wtedy system istnienia ci pomógł człowieku. To są te cudowne zrządzenia losu. Wyszliśmy z jakiejś opresji, na pewno był to nasz wielki sukces, ale tak szczerze mówiąc, wcześniej coś zostało w energii ustanowione, wzmocnione i dopiero potem przecież wiemy, że na bazie tego pojawiają się te konkretne zdarzenia, które nas dotyczą. My wszyscy mamy połączenie tym swoim głównym kanałem energetycznym ze sferą również osobowości duchowych. Ten kanał w moich książkach nazywa się Głębia energetyczna człowieka, chociaż zamiennie duszą ją też można nazwać. Dzięki temu kanałowi mamy dostęp właściwie do wszystkiego. Powtórzę zwrot, który już w naszym programie, w Twoim programie, Basiu, powtarzałam. Wokół nas jest wszystko dobre, znajduje się wszędzie, a my tylko w trakcie życia uczymy się z tym relacji, kontaktu, współpracy.
Ten temat dotyczący naszej głębi energetycznej jest szalenie frapującym tematem. To jest jedność ze sobą, to jest taka tożsamość wewnętrzna, czyli nie mam sprzeczności między moimi myślami a uczuciami, a one też nie mają sprzeczności z moim ciałem. Nie ma w ogóle jakiegoś antagonizmu wewnętrznego, ja jestem po prostu w wewnętrznej harmonii. Wtedy możemy powiedzieć, że jestem we współpracy z tą moją głębią. Ale głębia, mamy wrażenie, to tylko temat tej dostępności dla konkretnej osoby. Tutaj to jest jej ta wieczna postać wiecznego wędrowca, ale nie do końca, bo nasza głębia każdego z nas ma połączenia z przestrzeniami przeogromnymi, o ogromnej skali możliwości. No i znów, tu jest naprawdę na bieżąco ewidentna pomoc. Tylko jeden warunek, bądź człowieku w zgodzie ze sobą. Być może ktoś nagle by zapytał, no a ci wszyscy, którzy mieli nawet pewne problemy psychiczne, a zawojowali w historii także albo przejęli władzę, albo wymordowali całe narody, to czemu osiągali sukces, skoro na pewno nie mieli tej jedności wewnętrznej? I podpowiadam odpowiedź na tak postawione pytanie. Ci ludzie nie byli sami, byli wokół nich inni. Czy świat duchowy może blokować człowieka w jego zachowaniu? I ja ciągle słyszę, że nie. Dostajesz informację, ale ty nie możesz być osobą, która jest bezwolna i najpiękniejsza postać duchowa nigdy nie chce odegrać roli kogoś, kogo uznamy takim niby w pozytywności, ale pewnym dyktatorem człowieka. Oni chcą współpracy. Pomoc jest, ewidentnie jest. Nasza wrażliwość to dróżka, żeby zrozumieć te sygnały, które do nas docierają. Ale też mam wrażenie, że z jednej strony tu, Basiu, rozmawiamy o tym, że człowiek ma relacje ze sferą duchową, że otrzymujemy od nich wsparcie, a ja mam też ochotę powiedzieć, że my dostajemy z tej sfery sygnały, tylko sobie czasami nic z tego nie robimy. Ostatnio na YouTubie umieściłam taką opowiastkę o mrowisku. Bardzo krótko ją Państwu przytoczę. Mrówki chciały zbudować mrowisko. Przyszedł ktoś bardzo mądry, wizjoner i powiedział: mrówki, nie budujcie tu mrowiska, bo za niedługo ludzie będą chcieli tu zbudować drogę, więc rozwalą wam to mrowisko. Mrówka powiedziała: nie wtrącaj się w moje sprawy. Za jakiś czas przyszli ludzie, zbudowali drogę, rozwalili to mrowisko. No i morał? Mrówka dostała informację, tylko nie umiała z niej skorzystać.
Rozwój wewnętrzny to myślę, że powiększone te przestrzenie korzystania z takich informacji. Zapewne Państwo by chcieli jakieś konkretne przykłady takiej pomocy, takiego wsparcia. Przychodzi mi na myśl sytuacja dziewczyny, która uczestniczyła w poważnej kolizji drogowej, miała zakręcony wisiorek Matki Boskiej na lusterku swojego samochodu i gdy już widziała, że pędzi na nią inny samochód, pomyślała sobie: Matko, ratuj. Po czym straciła przytomność. Jak przytomność odzyskała, okazało się, że nie jest zadrapana, nie jest połamana, samochód do kasacji, a ona w ręku trzymała ten medalik. Przyjechała mnie zapytać, jak to się stało, że ten medalik w jednej sekundzie się sam rozplątał, a mocno był zaplątany i nagle znalazł się w jej dłoni. Dla mnie to był sygnał ewidentny. Zwróciłaś się o pomoc, to ją otrzymujesz. Czy to jest tylko kwestia jakby postaci religijnych? Nie, bo po tamtej stronie my mamy naprawdę bardzo wielu tych, którzy nas bardzo kochają. Na pewno warto się zwracać w ogóle do tej przestrzeni o współpracę, ale nie być takim troszeczkę namolnym, czyli ja znam osoby, które na przykład się obrażają na świat duchowy, bo wymyśliły sobie coś w swoim życiu, a potem się okazało, że nie mogą tego zrealizować. No i wiecie, taka totalna obraza następuje wtedy, bunt, że co to za świat duchowy, który mi nie pomaga. Ale w ten sposób z przestrzenią duchową się po pierwsze w ogóle nie rozmawia, a po drugie to też świadczy o tym, że człowiek musi się nauczyć pewnej pokory. Pokory, która polega na tym, że pomożesz mi, jak będziesz móc, ale jeżeli mi nie pomożesz, ja i tak ci dziękuję za to, że jesteś i ofiarowujesz mi swoją miłość, swoją przyjaźń. Pomoc tej sfery duchowej jest również wtedy, kiedy ktoś umiera. Ja niedawno, tydzień temu, prowadzałam moją koleżankę, 59 lat przyjaźni, żadnej kłótni, zawsze po prostu serdeczność ludzka, niestety zmarła. I muszę Państwu powiedzieć, że ja w takich sytuacjach widzę też pomoc sfery duchowej. Gdy ktoś umiera i wiemy już, że po prostu nie ma innego wyjścia z sytuacji, to zawsze warto się zwrócić o to, żeby przyszli, otulili, wsparli, uspokoili. I jeżeli ktoś ma się bardzo długo męczyć, to może niech się nie męczy. I tak było też w przypadku mojej koleżanki. Pojawiła się postać duchowa, która po prostu jak już ona jako postać duchowa wyszła ze swojego ciała, opuściła je, została po prostu przytulona i tak trwali co najmniej chyba ze 3-4 dni w tym przytuleniu, a potem dopiero zaczyna się ta już indywidualna konfrontacja, z całą sytuacją, ze światem swoich myśli i uczuć, ale to przytulenie, to otulenie takim serdecznym myśleniem, uczuciowością jest bardzo ważne. To jest niebywała pomoc i uważam, że każdy z nas taką pomoc otrzymuje, o ile też i zwracamy się o nią, bo jeżeli ktoś hardo powie, że nie chce, bo go to w ogóle nie interesuje, to z jakiej racji by te postaci miały się na przykład pojawiać? One będą może w pewnym oddaleniu, nie aż tak blisko, a to blisko nazywałam właśnie przytuleniem. Ta sytuacja też pokazywała mi, jak istotne jest, żeby się uspokoić dzięki temu, że my wiemy, że istnieje ktoś, kto w nawet tak trudnych sytuacjach, jakich jest umieranie człowieka, w momencie, kiedy my przechodzimy na tak zwaną tą drugą stronę naszego bycia, te postacie się pojawiają i pozwalają nam po prostu ogarnąć siebie i swoje myśli. To jest bardzo ważne, bo my wszyscy kiedyś ten próg przecież będziemy przechodzili. Nawet jeżeli nie mieliśmy z tymi postaciami specjalnej relacji, ja uważam, że świat duchowy na takie szczere myśli, pragnienia, potrzeby człowieka wynikające z serca, po prostu z uczciwości i sprawiedliwości w ogóle naszej życiowej, to nie ma możliwości, żeby nie pojawiła się jakaś postać duchowa, nawet te najwybitniejsze, bo w tej przestrzeni się na miłość odpowiada miłością, a na przyjaźń przyjaźnią. Nie jestem fanką mówienia ludziom, że żądaj, to będziesz mieć. Tu nie ma żądania. Mogę wyrazić potrzebę. Po prostu powiedzieć, że z jakiegoś powodu w moim życiu coś jest bardzo ważne i ciągle myślę o tym, że to jest moja potrzeba. A inne formy pomocy? Może Państwo też kiedyś oglądali bardzo fajny film dokumentalny pokazujący właśnie te niebywałe zjawiska kontaktu człowieka z innym wymiarem i to, o czym opowiem, działo się właśnie w Stanach Zjednoczonych. Jechała kobieta, wypadła samochodem z zakrętu, no w takie krzaki, że raczej ciężko podejrzewać, że ktoś ją by tam znalazł. I ona mówi, że właściwie szykowała się na śmierć i w tym momencie zobaczyła postać swojego ojca. I ten ojciec tak skupił jej uwagę na sobie, że ona jakby w ogóle zapomniała o tym, o tej całej dramatycznej sytuacji, w jakiej się znalazła. Tak się po prostu na siebie patrzyli. Ale co się działo w międzyczasie? Gdzieś tam szeryf stwierdził, że musi jechać zatankować samochód, chociaż pogoda była brzydka, żona mówiła, że po co ty jedziesz? A on się zaparł, bo on musi. Wiecie, jak tak nas czasami najdzie, że musimy gdzieś pójść, no i nikt nas nie jest w stanie zatrzymać. Ale uparł się jego synek, że chce z nim pojechać. Pojechali razem i jak mijali to miejsce, gdzie ta dziewczyna gdzieś tam w zaroślach leżała, czekając na śmierć, ten chłopczyk usłyszał głos jakiś. I mówi, tato, tu głos jakiś słyszę. Tata mówi, to jest niemożliwe, tu nikogo nie ma. Ale chłopczyk się upierał.
Pewnie gdyby nie chłopczyk w tym samochodzie, to tata by tego nie usłyszał. Tata się zatrzymał, wziął latarkę i znalazł tą dziewczynę. Ta dziewczyna wyżyła z tego wypadku. Piękna opowieść o tym, że to wsparcie jest nie tylko przez to, że pojawi się postać duchowa, ale dlatego, że nagle zupełnie nam nieznany człowiek otrzyma impuls, że ma gdzieś pójść, ma coś zrobić. Nagle zaczyna się kreować sytuacja, bez której jesteśmy po prostu skazani na niepowodzenie. Ja uważam, że to jest pomoc postaci duchowych. Te impulsy nie rodzą się tylko z tego, że ktoś sobie pomyślał, no jadę zatarować samochód, tylko dlatego, że istnieje potrzeba, żeby ktoś znalazł się w określonym miejscu, o określonym czasie, po to, żeby po prostu wypełniła się sprawiedliwość, pozytywność. Takich opowieści jest bardzo dużo. Jak Państwo zastanowicie się nad swoim życiem, tudzież swoich znajomych, to podejrzewam, że uświadomicie sobie, że zdarzało Wam się w życiu takich wiele sytuacji. Ta pomoc jest czasami, a ba, najczęściej bezimienna. Ta dziewczyna mówiła, że ten ojciec to po prostu było jej zbawienie prawie, że na ziemi, ale tak naprawdę najbardziej ewidentna pomoc wynikała od tych ludzi, którzy tam nagle pojawili się, żeby niby załatwić swoje sprawy, ale tak naprawdę chodziło o to, że jesteś osobą kompetentną, żeby udzielić pomocy drugiemu człowiekowi. Ja bym bardzo liczyła na tę pomoc, ja w ogóle liczę na taką pomoc w moim prywatnym życiu i też opowiadam osobom, które przychodzą do mnie na warsztaty, na wykłady, że ten system naszych pozytywnych połączeń to jest po prostu coś, do czego warto się po prostu całe życie uśmiechać. Mamy te połączenia z ludźmi, ale mamy również z postaciami duchowymi. Muszę Państwu powiedzieć, że ja w ogóle nie zauważam, by postacie duchowe, nawet te takie bardzo znamienite, przywiązywały wagę do imienia, jakim my ludzie je nazywamy. To jest tylko taki szczegół, taka nazwa, bo liczy się zupełnie coś innego. No właśnie skala miłości, pozytywności, to jaką możemy mieć ze sobą relację. I czasami mam wrażenie, że dla świętego spokoju mówią tak, to ja jestem, albo mówią, że nazywaj mnie jakimś imieniem, albo sami się jakimś imieniem nazywają, bo nie jest ważne, kto nam pomógł. Tak do końca nie jest istotne, czy my tę świeczkę zapalimy konkretnej postaci duchowej, uznając, że to ona właśnie nas wsparła, czy przed czymś ocaliła.
Wydaje mi się, że najistotniejsze jest, żebyśmy mieli taki globalnie uniwersalny, pozytywny stosunek do przestrzeni duchowej i wtedy naprawdę jesteśmy naprawdę fair jako ludzie, jeżeli chodzi o te dwie przestrzenie istnienia, materialną i duchową, niematerialną.
Elu, godzinami cię można słuchać, czas nas goni. Nauka łamie sobie głowę właśnie nad tym, zastanawiając się, czy mamy szósty zmysł, ponieważ dowodów na te takie niewyjaśnione zjawiska, okoliczności w naszym życiu zmuszają naukę do tego, aby parła do przodu i dostarczyła ludziom, którzy być może nie wierzą, więcej dowodów. Czy mamy szósty zmysł? Czy mamy intuicję? Mamy. A zatem dążmy do tego, żeby ją obudzić. Pani Elżbieta Nowalska, Elu, dziękuję Ci bardzo. Państwa oczywiście nieustająco zapraszam na stronę pani Eli www.nowalska.pl i dziękuję, Elu, do usłyszenia za tydzień.